Proszę.
Dzień dobry. Przepraszam, pani Magda, ale to ważna sprawa.
Ach tak.
Siadajcie. Przykro mi to mówić, ale w naszej szkole, a dokładnie w tej klasie, doszło do bardzo nieprzyjemnego incydentu. Nie możemy tolerować takiego zachowania. Proszę.
Musicie wiedzieć, że kilka dziewcząt z tej klasy pobiło swoją koleżankę, Kasię Lubicz. Chcielibyśmy to wyjaśnić. Kasiu, które to były dziewczęta?
Prażuch.
Prażów, wstań.
Ale panie dyrektorze!
Nie, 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 nie. Porozmawiamy o tym potem. Kto jeszcze?
Głogowska.
Głogowska. Wstań. Kto jeszcze?
Bartos.
Ty też wstań. Czy to wszystkie?
Tak.
Dobrze. Idziemy do mojego gabinetu.
Ale panie dyrektorze, to jakaś pomyłka, przecież Lubicz kłamie.
Ona zawsze kłamie.
Nie, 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 nie. Porozmawiamy o tym w gabinecie. Aha. Stankiewicz, ty też pójdziesz z nami.
Ja?
Będziesz świadkiem w imieniu klasy. Proszę, idziemy.